Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie, bez zbędnego przedłużania. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest bogaty w premiery gier komputerowych i ja w tym filmie przedstawię Wam te gry, na które czekam najbardziej. Pierwszy tytuł z mojej listy będzie miał premierę dziesiątego lutego. Jest nim Hogwarts Legacy, który jest grą R P G osadzoną w uniwersum Harry'ego Pottera. Jednak w tym tytule na próżno będzie doszukiwać się postaci, które są już znane, ponieważ cała akcja gry, mm, będzie odbywała się na wiele, wiele lat przed wydarzeniami znanymi z książek czy filmów. Jednak w tym momencie warto było zadać sobie pytanie, czemu akurat, em, decyzja padła na ten tytuł, ponieważ nie jest to gra sieciowa, jest to gra, e, single player. Otóż wszystko rozchodzi się o piękno tego świata, o piękno tego otwartego świata, o to, że ten otwarty świat w tej grze, e, występuje. Ponieważ ja nie spodziewam się nie wiadomo, e, jak, e, skomplikowanych mechanik, nie spodziewam się nie wiadomo jak dobrego gameplayu. Mm, ja po prostu, e, chcę, e, nacieszyć, e, swoje oczy, mm, tym, e, co, co udało się twórcom osiągnąć, ponieważ, e, z tego, co można było już zobaczyć na mm, gameplayach z gry, no udało im się odwzorować bardzo dobrze to, co mogliśmy poznać w książkach czy zobaczyć na ekranach, więc ja po prostu chcę nacieszyć swoje oczy, a, e, uciechę związaną z gameplayem pozostawiam dla innych tytułów. Kolejnym tytułem na mojej liście jest Dark and Darker. Jest to gra P V P V E typu Dungeon Crawler. Niestety w tym przypadku nie znamy dokładnej daty premiery, ale wiemy, że prawdopodobne najbliższe testy będą odbywały się pomiędzy szóstym a trzynastym lutego. No pech chciał, że jest to termin, który wypada, który schodzi się razem z premierą Hogwarts Legacy, ale myślę, że chociaż na chwilę warto będzie, e, się przyjrzeć tej grze, e, bo może wyjść z tego finalnie coś bardzo ciekawego. Mm, Sama gra polega na wydobywaniu skarbów z czeluści, mm, pewnej fortecy, która ma ileś, e, specjalnie przygotowanych, e, poziomów, dokładnie niestety nie wiem ile, ale jeżeli jesteś graczem, który już ogrywał wcześniejsze testy, to możesz dać, mm, znać w komentarzu, jak to dokładnie wygląda. Przed rozpoczęciem rozgrywki, mm, musimy połączyć się w trzyosobową drużynę, która składa się z różnych klas postaci. Gdy taka, mm, trzyosobowa drużyna zostanie skompletowana, no to wskakujemy na arenę, którą jest forteca i tam rywalizujemy, mm, między innymi drużynami pod kątem, e, P V P. E, ale gdyby tego było mało, e, no to twórcy dorzucili tutaj także content P V E, więc w momencie, gdy przemierzamy fortecę, e, gdy idziemy zdobyć skarby i gdy je wynosimy z tej fortecy, no to oprócz samej walki P V P musimy też pokonać, pokonywać moby, więc ten content P V E również tutaj jest.
Okay.
A to wszystko, mm, dzieje się z perspektywy pierwszoosobowej.
Kolejny tytuł z mojej listy będzie miał swoją premierę dwudziestego trzeciego lutego i należy do gatunku gier Survival Horror, a jego nazwa to Sons of the Forest. W grze wcielamy się w rozbitka, który jest uczestnikiem nieszczęśliwej katastrofy helikoptera w samym środku lasu. Naszym zadaniem będzie odnalezienie towarzyszy i ucieczka z tego miejsca, ale nie będzie to takie łatwe, ponieważ w tym miejscu czeka na nas wiele różnorakich zagrożeń. Mechanicznie jest to klasyczny survival, mm, w którym musimy zdobyć pożywienie, e, nie zachorować, e, stworzyć sobie bronię, przetworzyć materiały, wybudować bazę, rozwijać bazę. No a wszystko to możemy wykonywać, mm, oczywiście samodzielnie albo, e, grając w trybie współpracy z innymi graczami. Kolejny na liście jest Starfield. Jest to gra R P G w świecie science fiction. Tak naprawdę dla mnie najważniejsze jest to, że za produkcję odpowiada studio Bethesda, ponieważ daje mi to chociaż cień szansy na to, że gra będzie dobra. Sama fabuła toczy się w roku dwa tysiące trzysta trzydziestym, w momencie gdy kolonizacja kosmosu ruszyła na dobre. Naszym zadaniem z kolei będzie eksplorowanie Drogi Mlecznej i odkrywanie tajemnic, których z całą pewnością nie będzie mało, ponieważ w Starfield znajdziemy ponad sto układów planetarnych, w których z kolei będzie ponad tysiąc globów. Pomiędzy nimi oczywiście będziemy przemieszczać się własnym statkiem kosmicznym, który będziemy mogli dowolnie przebudowywać, a co do samej walki, skoro przy statku kosmicznym jesteśmy, to będzie ona mogła toczyć się zarówno w kosmosie, jak i na stałym gruncie. Premiera, no niestety, nie znamy dokładnej daty póki co, ale na dzień dzisiejszy jest ona przewidziana na pierwszą połowę roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
It's the key to unlocking everything.
We read you, Constellation.
This is all we've been working towards.
Jemison route looks good.
We've come to the beginning of humanity's final journey.
Prepare for departure. Graviton loop array spool check. Your space lane is clear.
That's why we're here.
Main engines go. Ignition.
To discover what's out there.
Good luck, Constellation. You are go for launch.
Kolejna gra z mojej listy będzie miała swoją premierę szóstego czerwca, jej nazwa to Diablo cztery. I tego tytułu chyba nie muszę nikomu przedstawiać, więc tym razem pozwolę sobie zostawić was samych z tym jakże genialnym zwiastunem.
Stawmy czoła złu w imię uświęconego! Błogosławiona niech będzie światłość!
Powróciłem do piekła dla ciebie.
Kolejny na liście jest Corepunk, gra z gatunku M M O R P G z widokiem izometrycznym. Za jego produkcję odpowiada ukraińskie studio Artificial Core. Niestety ze względu na wojnę studio musiało przenieść swoją siedzibę, czego skutkiem są spore opóźnienia w produkcji. Mówiąc o Corepunk, na wstępie należy wspomnieć o otwartym świecie spowitym mgłą wojny, która może być wykorzystywana w trakcie potyczek P V P. W grze znajdziemy klasyczny content P V E oraz losowo generowane podziemia. Jak na M M O R P G przystało, do wyboru będziemy mieli kilka klas postaci. Nie zabraknie także kontentu dla crafterów, ponieważ crafting ma być na bardzo wysokim poziomie. To, co z kolei w moich oczach jest bardzo ważne, to brak jakiegokolwiek pay to win. Niestety data premiery stoi pod bardzo dużym znakiem zapytania. Wiemy tylko tyle, że ma się coś zadziać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
For honor.
Kolejne na liście jest Throne and Liberty, które w produkcji jest już od jedenastu lat. Jest grą z gatunku M M O R P G, za którą odpowiedzialny jest N C Soft, z kolei wydawcą w Europie ma być Amazon. To, co może odróżnić Throne and Liberty na tle innych gier M M O R P G, to dynamika rozgrywki, wiatr wpływający na tor lotu pocisku, czy warunki pogodowe wpływające na magię oraz odblokowywanie wejść do niektórych miejsc. Warto wspomnieć o widowiskowych walkach P V E z bossami, czy gigantycznych najazdach na zamki, jeżeli mogę coś powiedzieć o kontencie P V P. Osobiście liczę na to, że nie będzie to kolejna taka sama azjatycka produkcja i zatrzyma przy sobie graczy na dłużej. Niestety data premiery jest jeszcze nieznana. Wiemy tylko tyle, że ma się coś zadziać w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Kolejnym tytułem jest Blue Protocol. Blue Protocol to sieciowy R P G z elementami M M O R P G, który wychodzi spod skrzydeł Bandai Namco. I z racji tego, że jest to R P G z elementami M M O R P G, no to do rozgrywki zawsze będziemy potrzebowali połączenia z internetem. W grze zajmiemy się eksplorowaniem świata, rozwiązywaniem zagadek, rozwijaniem postaci i pokonywaniem setek przeciwników. Rozgrywkę będziemy mogli toczyć solo oraz łącząc się w grupy, aby pokonywać gigantyczne bossy. Tytuł z całą pewnością uderzy w serca fanów takich gier jak Genshin Impact. Ja mm, akurat traktuję go jako ciekawostkę. Nie planuję w ten tytuł zagrywać się jakoś, jakoś dłużej, no ale zobaczymy. Być może i mi przypadnie do gustu. Niestety tutaj znowu data premiery jest nieznana. To, co wiemy, to że na marzec przypadają testy sieciowe i dopiero po tych testach sieciowych dowiemy się czegoś więcej. Zestawienie tych najbardziej wyczekiwanych produkcji zamyka Dune Awekening od studia Funcom. Niestety data premiery jest pod znakiem zapytania i być może nie ukaże się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Dune Awekening ma łączyć elementy M M O oraz survivala. Sama zabawa ma toczyć się w gigantycznym, otwartym świecie wypełnionym graczami. Naszym zadaniem będzie przetrwanie i pozyskiwanie cennej przyprawy przy wykorzystaniu gigantycznych maszyn. Dla osób, które nie znają tego świata, to gorąco polecam powieść lub film o tytule Duna.
I will face my fear. I will permit it to pass over and through me. And when it has gone past, I will turn the inner eye to see its path. Where the fear is gone, there will be nothing.
No i to by było na tyle. W komentarzach dajcie znać, na jakie gry wy czekacie, być może dopatrzę tam czegoś interesującego dla mnie. No i oczywiście zapraszam was na streamy, które według harmonogramu odbywają się w poniedziałki, środy i piątki o godzinie dziewiątej zero zero. Z kolei te wieczorne zapowiadane są z wyprzedzeniem na mediach społecznościowych, na Facebooku, na karcie społeczności, YouTube oraz na Discordzie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale albo na Twitchu. Cześć, cześć!